Na temat połączenia dwóch lokalnych grup działania Kwartet na Przedgórzu i Dunajec Biała dyskutowali w Brzesku włodarze gmin należących do wymienionych grup.
Rozmawialiśmy na temat możliwości dalszego działania tak jednej grupy, jak i drugiej, o kwestii możliwości połączenia bądź indywidualnego działania poszczególnych gmin, a ponieważ zbliża się nowa perspektywa, chcieliśmy wypracować dobre zasady działania w lokalnej grupie działania.
Proszę powiedzieć, kto zyska, a kto straci na połączeniu lokalnych grup działania?
Ja myślę, że jeśli jakakolwiek decyzja będzie, czy będziemy działali w istniejącej grupie działania, czy dojdzie do połączenia dwóch grup działania, na pewno zyskają mieszkańcy, bo te, takiemu celu, celowi służyło to spotkanie, aby wypracować optymalne rozwiązania, takie, które w najbliższej perspektywie finansowej pozwolą mieszkańcom, poszczególnym samorządom, stowarzyszeniom zyskać jak najwięcej środków na projekty realizowane przez, te, przez tych przedstawicieli.
Czy możemy wiedzieć, jakie wnioski zostały wypracowane na dzisiejszym spotkaniu?
To było takie wstępne spotkanie, umówiliśmy się na kolejne. Były przedstawione pewne propozycje. Do tych propozycji przedstawiciele odniosą się i są przewidziane jeszcze kolejne spotkania.
Prezes Kwartetu na Przedgórzu nie widzi większych szans rozwojowych w przypadku połączenia z mniejszym L G D, jaki stanowi Dunajec Biała. Dotychczas Kwartet na Przedgórzu okazał się jedną z najlepszych grup w Małopolsce, lokując się na trzeciej pozycji i na ósmej pozycji w kraju, jeśli chodzi o sprawność w pozyskiwaniu środków unijnych.
Spotkanie jakby było okazją do przedstawienia racji za funkcjonowaniem obecnych L G D-ów bądź ewentualnym połączeniem, więc tutaj padały propozycje z różnych stron, ze strony wójtów, burmistrzów. Natomiast jakby nasza propozycja Kwartetu na Przedgórzu i stowarzyszenia, które reprezentuję jako prezes, jest taka, żeby utrzymać status quo i zostawić obydwa stowarzyszenia w obecnym kształcie terytorialnym.
Proszę powiedzieć, jakie zagrożenia widzi Pan, kiedy te dwie lokalne grupy działania zostaną połączone?
Duża grupa pewnie stwarza większy problem jakby koordynacji działań. My w Kwartecie na Przedgórzu cztery gminy Borzęcin, Brzesko, Dębno i Radłów pracujemy już od czterech lat. Wypracowaliśmy, wypracowaliśmy kilka dobrych mechanizmów tej współpracy. Myślę, że nasze wyniki, gdzie otrzymaliśmy dodatkowe środki i dodatkowe cztery miliony złotych, świadczy o tym, że dobrze wykonaliśmy swoją pracę. Myślę, że na tym etapie jesteśmy w stanie skupić się na tym, żeby to stowarzyszenie powtórzyło swój wynik i za cztery czy za sześć kolejnych lat, żeby to stowarzyszenie było po raz kolejny dobrym stowarzyszeniem w czołówce w Małopolsce i w Polsce.
Co na to przedstawiciele gmin należących do poszczególnych lokalnych grup działania?
Funkcjonujemy od roku dwa tysiące ósmego, kiedy założyliśmy wspólnie z gminą Radłów Borzęcińsko-Radłowską Grupę Działania. Później ta formuła uległa poszerzeniu w roku dwa tysiące dziesiątym o gminę Brzesko i Dębno. No i skorzystaliśmy, można powiedzieć, podwójnie. Byliśmy w tej perspektywie finansowej dwa tysiące siódmy dwa tysiące trzynaście jedną z najlepszych grup w Małopolsce i w kraju. Sklasyfikowani na trzecim miejscu w Małopolsce, na ósmym w Polsce, dzięki czemu dostaliśmy dodatkowe środki na realizację strategii, którą oparliśmy na trzech takich fundamentach: historia, ludzie, wydarzenia, realizując kolejne projekty w ramach L G D. Także mieszkańcy gminy Borzęcin skorzystali na możliwości uczestnictwa zarówno w lokalnej grupie działania, jak i aplikowania o środki finansowe w ramach L G D, realizując szereg projektów. Można tu mówić o przedsiębiorcach, można mówić o rolnikach, instytucjach i oczywiście o gminie. Nie ma sensu eksperymentować, burzyć to, co dobre i dobrze funkcjonuje. Tak jak powiedziałem, wyniki mówią same za siebie, efektywność funkcjonowania L G D, natomiast no, każdy eksperyment wiąże się z określonym ryzykiem. To, że będziemy mieli więcej mieszkańców w ramach gmin członków L G D, wcale nie świadczy o tym, że przełoży to się na jakość, bo może być wręcz odwrotnie. Uważam, że optymalnym rozwiązaniem jest funkcjonowanie kwartetu w dotychczasowej formule, czyli z gminami Borzęcin, Radłów, Dębno i Brzesko. To się sprawdziło, jest perspektywa i ciągle możemy pracować, aby ten L G D osiągał jeszcze lepsze wyniki. Tego po prostu możemy być pewni.
Proszę powiedzieć, jakie wnioski nasuwają się Panu po dzisiejszym spotkaniu?
Rozmawiamy z tego, co widać, przedstawiciele gmin, którzy funkcjonują w L G D Dunajec Biała, również mają wątpliwości co do połączenia tych dwóch L G D-ów. Też mieli spotkanie w tym zakresie, więc widać, że tak naprawdę woli połączenia nie ma, takiej woli, która mogłaby zakończyć się wynikiem pozytywnym w zakresie połączenia L G D-ów. Tym bardziej, że zarówno gmina Borzęcin, jak i gmina Radłów w ramach L G D Kwartet na Przedgórzu są przeciwni łączeniu, a oponują za tym, żeby no, ten L G D został zachowany w dotychczasowej formule.
W tym momencie zbyt wcześnie jest wypowiadać się, czy dojdzie do połączenia dwóch grup, lokalnych grup działania, Kwartet na Przedgórzu i, lo i lokalnej grupy działania <clears throat> Dunajec Biała. Myślę, że w przeciągu najbliższego tygodnia wypracujemy jednolite stanowisko w grupie czterech gmin, to jest gminy Zakliczyn, gminy Ciężkowice, gminy Wojnicz, gminy Pleśna i wtedy będziemy dalej tutaj realizować wspólną strategię.
W ostatniej chwili przed spotkaniem przedstawiciele mediów zostali wyproszeni z sali obrad. Czyżby chciano coś ukryć?
Proszę powiedzieć, dlaczego przedstawiciele mediów zostali wyproszeni z dzisiejszego spotkania?
To znaczy generalnie to było spotkanie, w którym chcieliśmy porozmawiać na temat funkcjonowania i jeśli organizowaliśmy to spotkanie, to tej informacji o przedstawicielach mediów nie było i chcieliśmy, aby swobodnie mogli się czuć przedstawiciele poszczególnych samorządów, poszczególnych grup.
Ale sprawa ta dotyczy mieszkańców y, i mm, ich dobra. Czy nie uważa pan, że jednak przedstawiciele mediów y, powinni uczestniczyć, chociażby dlatego, żeby informacje i wnioski wypracowane na tym spotkaniu mogły dotrzeć do szerszego grona odbiorców?
Ale te informacje będą przedstawione, jeśli stanowisko zostanie wypracowane, to te informacje będą przedstawione mieszkańcom.
Myślę, że takie spotkanie nie powinno się odbywać za zamkniętą kurtyną i dostęp ewentualnie mediów bądź osób, które miałyby życzenie w takim spotkaniu uczestniczyć, myślę, że nie powinien być limitowany.
W kuluarach mówi się, że pomysł odejścia z kwartetu na Przedgórzu dwóch gmin, gminy Brzesko i gminy Dębno, czy też połączenia dwóch L G D-ów, co jest pomysłem przedstawicieli tychże gmin, to osobiste potyczki rządzących. Co potwierdza jeden z radnych Rady Miejskiej w Brzesku, który jako jedyny udzielił nam w tej sprawie wypowiedzi podczas marcowej sesji.
Ja myślę, że za, za tymi rzeczami no, jednak kryją się pewne jakieś animozje, sprawy dotyczące funkcjonowania raczej ludzi niż samego podmiotu.
Biorąc pod uwagę ranking lokalnych grup działania województwa małopolskiego, na połączeniu skorzysta jedynie lokalna grupa działania Dunajec Biała.